Dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale Kolory Życia. Dziękuję, że ze mną jesteście. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału, za wszystkie kciuki podniesione do góry, za moich wiernych słuchaczy i oglądaczy. Przygotowałam dzisiaj nowy film, który zatytułowałam Sama, sam pośród wielu innych ludzi. Czy nie jest tak często, że będąc w tłumie, posiadając wielu znajomych, posiadając wielu, wielu przyjaciół, tak naprawdę czujemy się samotni? Co wtedy zrobić? Co ze sobą zrobić? Jak reagować? Jak postępować, żeby ta samotność, to wewnętrzne uczucie, które gdzieś tutaj głęboko w sercu się znajduje, żeby ono po prostu mnie opuściło, żeby opuściło Ciebie, żeby pozwoliło mi normalnie żyć. Najważniejszą rzeczą jest to, że musimy zdać sobie sprawę, że dla nas najważniejszą, najbardziej odpowiednią, najbardziej kochaną osobą jesteśmy my sami. Jeżeli potrafimy ze sobą być w ciszy, jeżeli potrafimy ze sobą rozmawiać, jeżeli potrafimy czytać swoje myśli i czujemy się dobrze w swoim towarzystwie, jeżeli akceptujemy siebie takimi, jakimi jesteśmy, wizualnie akceptujemy oraz akceptujemy to, co w naszym sercu, w naszej psychice, jeżeli akceptujemy nasz charakter, to nie będzie nam źle, nie będziemy czuli się samotni gdzie indziej. Może często zadajemy sobie pytanie, dlaczego tak wielu ludzi nie może zrozumieć, co mamy im do powiedzenia? Dlaczego w towarzystwie tak wielu osób czujemy się źle? Dlaczego inni mają lżej niż ja? Dlaczego inni mają to życie jakby lżejsze, jakby łatwiejsze, a u mnie przychodzi to zawsze tak ciężko? Zawsze w takich sytuacjach zachęcam do wrócenia do siebie, do spojrzenia na swoje serce, do spojrzenia na siebie od środka. Bardzo ładnie wyglądamy na zewnątrz, jesteśmy zadbani, ubrani, pachniemy ładnie, jesteśmy wypucowani, że tak powiem, na zewnątrz, a w środku. Co znajduje się w naszych sercach, co znajduje się w naszych duszach, co nosimy w swoich plecakach każdego, każdego dnia, z jakimi kamieniami kładziemy się spać, jakie problemy wleczemy za sobą i kiedy wstajemy, ciągniemy je każdego, każdego dnia tam, gdzie się poruszamy. Jakie myśli nas otaczają, jaką energię w sobie wykrzesamy i z jaką energią się również spotykamy. Komu pozwalamy wejść do naszej świętej aury? Komu pozwalamy siebie spotkać? Komu pozwalamy z nami rozmawiać?
Jaką energię czerpiemy od drugiej osoby, a jaką my tej drugiej osobie dajemy. Sama pośród wielu ludzi. Zacznij najpierw od siebie. Poznaj siebie, zadaj sobie kilka pytań. Może warto zastanowić się, jak to było, kiedy byłam mała, kiedy byłem mały, jacy byli moi rodzice, jak ze mną rozmawiali, czy w ogóle rozmawiali, czego tak naprawdę jestem głodna i czego oczekuję od życia. Czy ono daje mi odpowiedzi na moje pytania? Czy tylko zarzuca mnie codziennością? Jaką wartość mam w sobie? Jak siebie oceniam? Kim jestem? Jestem pewna siebie, czy nie? Czy wolę być w tyle, czy wolę być z przodu? Czy mam zaufanie do siebie? Decyzje, które podejmuję, są zgodne z tym, co ja chcę podjąć, a nie z tym, co oczekują ode mnie inni ludzie. Czy mam odwagę powiedzieć: nie, ja myślę inaczej? Czy mam argumenty popierające to, że tak, a nie inaczej postępuję? Czy tak, jak się zachowuję, zgodne jest z moją wartością i z moimi wytycznymi, które uważam, że są naprawdę bardzo ważne? Czy nie są to przypadkiem jakieś wzorce, które otrzymaliśmy od mamy czy od babci? Czy może przyjęliśmy od społeczeństwa, no bo gdzieś trzeba się tutaj poruszać, prawda? Gdzieś trzeba jakoś żyć, trzeba jakoś zarobić pieniądze. Czy nie sprzedaliśmy się po kawałeczku? I teraz nie wiemy, co ze sobą zrobić, bo nie potrafimy siebie odnaleźć. Ale zawsze warto, zawsze, zawsze warto zwrócić się do swojego wnętrza. Tutaj znajduje się spokój. I tutaj jest ukryty największy, największy skarb i największa, największa moc, którą mamy w sobie. Moc zmiany, moc poznania siebie, zaakceptowania siebie. To, że czujesz się sama, to, że czujesz się sam i wydaje ci się, że nikt cię nie rozumie, nie musi rzeczywiście wynikać z tego, że tak jest. Może wydaje ci się, że życie otacza cię takimi ludźmi, z którymi nie masz nic wspólnego. Tak też może być, ale pamiętaj, że masz zawsze siebie. A to jest twój najlepszy, najlepszy przyjaciel. Kochasz siebie, akceptujesz siebie. Jest ci z sobą dobrze. Czy jeżeli przychodzisz do domu, to włączasz od razu jakiś telewizor, czy radio, czy godzinami przeglądasz komórkę, bo nie wiesz, co ze sobą samą zrobić. Bo jesteś niezadowolona z obowiązków domowych, bo mąż nie taki, jakbyś chciała, bo nie masz odwagi Powiedzieć sobie, że może coś złego i może coś przepaściłam w swoim własnym życiu. Może podjęłam takie decyzje, które teraz skutkują. Nie ma złych decyzji. Są zawsze decyzje, to są zawsze nasze reakcje. Decydujemy, że w pewnym momencie postąpimy tak, a w innym inaczej. Ale każda decyzja jest dobrą decyzją, bo jest decyzją w danym momencie podjętą. Według naszej bardzo często intuicji. Można te decyzje zmieniać, można rozmawiać na ten temat, jeżeli coś nam nie odpowiada. Można próbować nawiązać kontakt z osobą, która nas rani, która nas zraniła. Albo można po prostu jej powiedzieć, że nie życzymy sobie, aby tak, a nie inaczej postępowała. Jeżeli ta osoba nie rozumie, jeżeli nie chce zrozumieć, jeżeli nie chce rozmawiać, to powinniśmy pozwolić jej po prostu odejść i zostawić ją w jej aktualnym stanie świadomości. Bo nie będziemy zmieniać nikogo na siłę. Trzeba umieć słuchać drugą osobę, ale żeby umieć słuchać drugą osobę, trzeba umieć słuchać samego siebie. To uczucie bycia samym pośród wielu ludzi bardzo, bardzo wielu nas dotyka. I dotyka osoby nie tylko kobiety, ale również i mężczyzn w różnym wieku. Ten ciągły pęd za pochwałą, za awansem, za dobrobytem, za finansami, żeby było nam lepiej, za kolejnym samochodem, za domem, za urlopem. Media pokazują nam, jak to dobrze, kiedy inni wyjeżdżają ciągle na urlopy, ciągle na wczasy, mają fantastyczne domy, a my gdzieś z tyłu, na końcu łańcucha. Nawet te osoby, nawet te, które wydają nam się tak wspaniałe, mają do pokonania swoją własną drogę. Jeżeli nie potrafią poradzić sobie ze samym sobą, to nie poradzą sobie z problemami, które na nich spadają. Bycie samym pośród wielu niekoniecznie musi być bolesne. Niekoniecznie. Bo bycie innym tak naprawdę leży w naszej naturze. My nie chcemy być tacy sami. My nie chcemy tacy sami być jak inni. My chcemy się wykazać. My chcemy pokazać, że coś potrafimy inaczej. My chcemy powiedzieć, należę tutaj, tu jest moje miejsce, ale ja jestem inna. I pokazać tą inność. Do tego trzeba mieć jednak odwagę. Do tego trzeba mieć odwagę i chęci przygotować się na zmiany, które chcemy wnieść i które chcemy zobaczyć. To zaczynać należy od siebie. Samemu być pośród wielu ludzi Naprawdę dotyka prawie każdego. Ale jak sobie z tym poradzić? Warto się nad tym zastanowić. Nad samym sobą, nad narzędziami, które mamy, może nad rozmową z kimś, ale przede wszystkim zacznijmy od siebie. Tu jest źródło wszystkiego, co może być. Wszystkiego, co chcemy zmienić, wszelkiej mocy, siły i odwagi. Zacznij być pogodną osobą. Uśmiechaj się i myśl pozytywnie. Małymi kroczkami, małe myśli każdego dnia, kiedy wstajesz. To będzie dobry dzień. Tylko dobre rzeczy się zdarzą, a jeżeli nie, to z nimi sobie poradzę. Powoli, ale do przodu. Damy radę. Dasz radę ty, dasz radę ja i dadzą wszyscy inni. Nie można tracić nadziei, bo nadzieja nie jest matką głupich. Nadzieja powinna nigdy nas nie opuszczać. To jest to światełko, to jest to słoneczko, to jest to jasność, to jest ta miłość. Miłość najpierw do samego siebie. A jeżeli kochasz siebie, będziesz kochać innych i będziesz dzielić się tą miłością, którą jesteś wypełniona, wypełniona po brzegi. Jeżeli akceptujesz siebie, będziesz akceptować innych ludzi. Jeżeli jesteś pewna siebie, będzie ci łatwiej. Jeżeli wierzysz w siebie, będziesz również wierzyć w spotkanie dobrych, pozytywnych, ochoczych, miłych, pogodnych ludzi, których naokoło nam nie brakuje. Zastanówmy się, jak poradzić sobie byciem samym wśród innych, bo ci inni też często czują się sami. Uśmiechnijmy się, powiedzmy dzień dobry. Może mniej mówmy, a więcej analizujmy. Może więcej słuchajmy, może więcej odpoczywajmy. Może skupmy się na naszych zainteresowaniach, na naszym hobby. A jeżeli takowego nie mamy, to idźmy na spacer. Idźmy po prostu do restauracji, do kawiarenki, napić się kawy. I nie mówmy sobie, że ciągle, ciągle jesteśmy smutni, bo jesteśmy sami. Dobrze jest być czasami samym, bo można wtedy poznać samego siebie. Dziękuję.